Witam wszystkich na kolejnej wideorecenzji, której tematem będzie Sony Ericsson Walkman W395, będący telefonem muzycznym o charakterystycznym wyglądzie, nawiązującym do linii produktów serii Walkman. Telefon jest typowym rozsuwanym sliderem wyposażonym w ekran o przekątnej 2 cale. Jedną z podstawowych zalet urządzenia jest jego atrakcyjna cena, która wynosi około 400 zł. Pod ekranem telefonu znajduje się zestaw 7 przycisków funkcyjnych oraz okrągłego czterokierunkowego joysticka. Oprócz dwóch tradycyjnych przycisków rozłączania i odbierania, mamy do dyspozycji włącznik trybu odtwarzacza, kasowanie potwierdzający lub play oraz dwa klawisze o zmiennych funkcjach zależnych od aktywnej aplikacji. Nad ekranem znajduje się głośnik służący do rozmów telefonicznych, ale przyznam, że sposób jego maskowania nie należy do najlepiej opracowanych. Prawa strona telefonu to zaledwie dwa przyciski funkcyjne, znajdujące się mniej więcej na środku to spust aparatu. Dalej mamy przycisk regulacji głośności dzwonka, rozmów i tym podobnych. Na samym rogu znajduje się miejsce mocowania przykładowo smyczy. Po przeciwległej stronie producent umieścił złącze umożliwiające podłączenie ładowarki, słuchawek lub kabla USB. Na dole znajdziemy jedynie mały otwór będący mikrofonem. U góry zaś znajduje się gumowa zaślepka skrywająca slot karty pamięci. W395 posiada w zestawie kartę o pojemności 1 GB. Z tyłu najważniejszym elementem są dwa głośniki stereofoniczne. Grają one całkiem przyzwoicie, aczkolwiek mają dużą tendencję do odgrywania wysokich tonów aniżeli niskich i środkowych. Prawda jest taka, że przy ich pomocy nie będziemy w stanie nagłośnić imprezy, ale można już posłuchać muzyki, będąc przykładowo na pikniku. W395 posiada dość słabej jakości aparat 2 megapiksele bez lampy i autofokusa. Osłona baterii jest dość solidnie umocowana i skrywa ona spory akumulatorek litowo-polimerowy o pojemności 950 mAh. Mechanizm rozsuwania klawiatury działa bardzo sprawnie, aczkolwiek wymaga odrobiny za dużo siły. Zawiasy nie spajają dwóch elementów na sztywno, można wyczuć lekkie chybotanie się elementu z wyświetlaczem. Mechanizm automatycznie odblokowuje lub blokuje urządzenie i wygasza ekran. Klawiatura wykonana jest z pianki pokrytej przeźroczystą folią, jest ona miła w dotyku i czytelna. Ale muszę przyznać, że klawisze są odrobinę za małe i ludzie obdarzeni w duże palce mogą mieć problemy z pisaniem wiadomości tekstowych. Również górne klawisze 1, 2, 3 zostały umieszczone za blisko ścianki i ciężko jest je wcisnąć bez odpowiedniego wygięcia palca. Inaczej sprawa ma się w przypadku joysticka nawigacyjnego, który jest duży i wygodny w obsłudze. I niech nikogo nie martwi czerwona obwódka, która jest integralną częścią przycisku. I to właściwie już wszystko. Na koniec zobaczcie tylko, jak wygląda odtwarzacz MP3 W395, jak działają głośniki oraz funkcja przewijania o zawrotnej prędkości 1,5 raza. Do usłyszenia.
What's on your mind? Baby, what's on your mind? Let's talk about us.
Always, the whole way through, I'll stay true.